Fiona, musimy porozmawiać.
Teraz ci się zebrało. Teraz to trochę po nie w czasie, więc daruj, ale...
Nie możesz za niego wyjść.
A niby dlaczego?
No, bo on to robi tylko po to, żeby zostać królem.
O, szczerstwo! Fiono, nie zwracaj na niego.
To nie jest prawdziwa miłość.
A co ty wiesz o prawdziwej miłości?
No, to znaczy...
Nie, no, doprawdy wyborne. <laughs> Ten ogr zakochał się w mojej królewnie. <laughs> Rozkoszne. Ogr i królewna.
Shrek? To prawda?
Kogo to obchodzi? Toż to żałosne! Fiono, pocałunek zaledwie dzieli nas od szczęśliwego pożycia. No całuj!
Za dnia pięknością, w nocy zaś szkaradą. Już wcześniej chciałam ci powiedzieć. Póty czar będzie trwał, póki miłości poznasz słodki smak. I prawdziwy, prawdziwy przybierzesz.
Cóż, to wiele tłumaczy.
O, odrażające! Straż! Straż! Zabierzcie stąd te potwory natychmiast! Brać je obydwa! To i tak niczego nie zmienia.
Proszę nie!
Małżeństwo zostało zawarte, więc teraz jestem królem! Jasne?
Nie!
Jasne!
Zostawcie mnie, Shrek!
Nie!
Przestańcie się z nim bawić, bałwany! Zabijcie go, jeśli trzeba! Przeklęty potwór! Pożałujesz dnia, w którym wszedłeś mi w drogę! Każę ci ćwiartować i rwać końmi! Będziesz błagał o śmierć, rozumiesz? A ciebie, droga małżonko, osadzę w tej twojej wieży do końca życia!
Fiona!
Jestem królem! Zrobię tu porządek! Idealny porządek! Idealny ład!
Dobra, ręce do góry. Mam smoka i nie zawaham się go użyć. To się nazywa wejście! <laughs> Związki prominentów nigdy nie trwają długo. No wal, stary.
Fiono,
Tak, Shrek.
ja cię kocham.
Serio?
Serio, serio.
I ja ciebie też. Póty czar będzie trwał, póki miłości poznasz słodki smak. I prawdziwy, Miłości poznasz słodki smak.
Fiona? Fiona? Nic ci nie jest?
Nie, nie. Ale ja nie rozumiem. Przecież miałam być piękna.
Przecież jesteś piękna.
No i happy enda diabli wzięli.